Ja chciałam oficjalnie otworzyć tegoroczny finał piątego Śląskiego Tygodnia Bliskości. Moi drodzy, to jest impreza, która jest jak gdyby naszą śląską odpowiedzią na Międzynarodowy Tydzień Bliskości. To jest tydzień, który jest nie tylko dedykowany noszeniu dzieci w chust-, dzieci w chustach czy nosidełkach, jest dedykowany bliskości jako ogółem. Mówimy tutaj bardzo dużo o karmieniu piersią, mówimy o bezpieczeństwie dzieci, o zdrowiu, o właściwym rozwijaniu ich nawyków żywieniowych, mówimy o właściwym noszeniu, właściwej pielęgnacji. I dlatego chcieliśmy Was dzisiaj zaprosić na szereg wykładów, szereg spotkań ze specjalistami, których zaprosiliśmy na tą imprezę, właśnie po to, żebyście różne te aspekty mogli poznać.